Przed nami część piąta tutorialu na CozyHomeSweater. Jeżeli się jeszcze nie znamy, cześć, nazywam się Marta, witam Cię na kanale Purl i tutaj nauczę się robić na drutach. Tu Wam linkuję część pierwszą, jeżeli trafiłaś tutaj pierwszy raz, a Was zapraszam od razu już do przerabiania. I słuchajcie, jesteśmy już przy trzecim schemacie. I trzeci schemat będzie polegał na tym, że po pierwsze będą dwa okrążenia w nim, a po drugie będziemy dodawać nie tylko oczka na tył i przód, ale będziemy już też dodawać oczka na rękawy, czyli będziemy dodawać oczka i tutaj po markerze nieparzystym i przed markerem parzystym, a i także będziemy rozszerzać nasz tył i przód, czyli przed markerem nieparzystym i po markerze parzystym. Dobra, to tyle z teorii. Zaczynamy nasze pierwsze okrążenie ze schematu i przerabiamy oczkami prawymi do pierwszego markera. I tutaj już klasycznie będziemy dodawać make one right, więc wbijamy się od tyłu do przodu w nitkę pomiędzy drutami i tutaj przerabiamy na przednim, na przedniej nitce jedno oczko prawe, przekładamy marker, przerabiamy teraz, uwaga, tylko jedno oczko prawe i tutaj będziemy dodawać nasze rozszerzenia na rękawy. Po jednym oczku prawym od pierwszego markera będziemy robić make one left, czyli wbijamy się od przodu do tyłu pomiędzy nitkę i teraz naszym prawym drutem wbijamy się w tylną nitkę. Tutaj sobie warto przytrzymać kciukiem, by wbić się można było. No tutaj przyznaję, że to jest wada drutów drewnianych, że mają dość tępe końce i tutaj może być dość ciężko się wbić. I przerabiamy teraz jedno oczko prawe. I tutaj zobaczcie, będzie to wyglądało tak, że tutaj będzie nam się poszerzał teraz rękaw, a tutaj no już same widzicie, jak się poszerza tył i przód naszego swetra. Ok, i teraz przerabiamy, aż zostanie nam jedno oczko do drugiego markera. Jesteśmy jedno oczko od drugiego markera i tutaj przerobimy sobie make one right, czyli podbieramy naszą nitkę pomiędzy drutami od tyłu do przodu i będziemy się teraz wbijać w przednią nitkę tutaj. Ja tutaj mam taki sposób, że sobie czasem przytrzymuję kciukiem, żeby móc się tutaj wbić przed tą przednią nitkę i przerabiamy jedno oczko prawe. Teraz jedno oczko prawe, przekładamy marker i tutaj będziemy robić make one left, czyli będziemy dodawać oczko <laughs> na nasz przód swetra. I make one left robi się wbijając się od przodu do tyłu robótki i następnie prawym drutem podbierając tylną nitkę. I teraz e, pokazywałam Wam dwa sposoby, albo sobie tutaj przytrzymać kciukiem, by było miejsce na ten prawy drut w tym miejscu, Albo taka, która, którą ja preferuję, to wbijam się prawym drutem w to oczko i później robię taki, taką zamiankę <laughs> tych drutów, taki, taką, taki kołowrotek i wtedy mogę sobie przerobić to oczko. Dobra, tutaj nie było nic nowego, cały czas wykorzystujemy te metody make one right, make, make one left, tylko po prostu w innych miejscach, tak? Aż cztery oczka na razie dodałyśmy i w tym okrążeniu będziemy dodawać aż osiem oczek. I teraz przerabiamy do naszego trzeciego markera, pokażę Wam tutaj jeszcze raz i e, <laughs> później już przechodzimy do e, drugiego okrążenia w tym trzecim schemacie. I jesteśmy przed trzecim markerem i tutaj będziemy robić make one right, czyli od tyłu do przodu podbieramy nitkę i wbijamy się w przednią nitkę po to, by przerobić sobie oczko prawe. Ups, uciekło mi. Jeszcze raz. Dobra, mamy to. Przekładamy marker, jedno oczko prawe przerabiamy i będziemy tutaj po tym jednym oczku prawym przerabiać make one left. Wbijamy się od przodu do tyłu i tutaj możemy sobie przytrzymać paznokciem albo palcem, by wbić się naszym, naszym prawym drutem w tylną nitkę i przerobić oczko prawe. I teraz przerabiamy oczkami prawymi, aż zostanie jedno oczko do czwartego markera. I jesteśmy jedno oczko przed czwartym markerem. Będziemy teraz przerabiać jedno make one right, czyli będziemy podbierać nitkę pomiędzy drutami od tyłu do przodu robótki i teraz będziemy prawym drutem wbijać się pod nitkę przednią, tak by przerobić sobie po prostu oczko prawe. Te techniki już znacie. Jedno oczko prawe, przekładamy marker czwarty i teraz będziemy robić tutaj make one left, czyli też <laughs> zupełnie standardowo już dla nas lewym drutem wbijamy się od przodu do tyłu robótki, a następnie prawym drutem musimy wbić się pod tylną nitkę. I dla mnie to jest zazwyczaj problem, dlatego ja robię ten sposób, wbijając się pod przednią nitkę, tak jak do przerobienia oczka lewego, a później przekładam tylny drut do przodu i wtedy tą nitkę mam podebraną. Ok, to już wszystkie dodawania w tym okrążeniu, było ich osiem. I teraz przerabiamy oczkami prawymi aż do markeru początku i końca okrążenia i tym sposobem zakończymy sobie pierwsze okrążenie z trzeciego schematu. I teraz zaczynamy drugie okrążenie z trzeciego schematu. Drugie i ostatnie w trzecim schemacie będą dwa okrążenia. I w tym okrążeniu będziemy oczkami prawymi przerabiać oczywiście do pierwszego markera, ale będziemy tutaj dodawać oczka tylko na rękawy.
Nie będziemy w ogóle dodawać oczek na przód i tył robótki, więc będziemy dodawać oczka za nieparzystymi markerami i przed parzystymi markerami, by rozszerzać rękaw, a nie rozszerzać tułowia. Jestem już przed naszym pierwszym markerem i teraz ten pierwszy marker będziemy przekładać. Tutaj nie dodajemy oczek, bo tutaj właśnie są dodawane oczka na tu, przód i tył przed pierwszym markerem i przed trzecim. I tutaj nie dodajemy, przerabiamy jedno oczko prawe i dodajemy w tym miejscu. I w tym miejscu będziemy dodawać jedno oczko metodą make one left, bo chcemy, by te oczka pochylały się w tą stronę. Ok, czyli jak to było? Wbijamy się lewym drutem od przodu do tyłu robótki i prawym drutem podbieramy tylną nitkę na drucie. Ja to robię tym takim kołowrotkiem, wy jak chcecie. I przerabiamy oczko prawe. Następnie przerabiamy oczkami prawymi, aż dojdziemy do momentu, kiedy mamy jedno oczko do drugiego markera. I jesteśmy jedno oczko do drugiego markera i teraz będziemy tutaj podbierać tą nitkę, ale od tyłu do przodu, by przerobić make one right, czyli wbijamy się tutaj w przednią, ojejku, ale mam ciasno, wbijamy się w przednią <laughs> część oczka i przerabiamy oczko prawe. Muszę troszkę luźniej przerabiać, żeby mieć wygodniej. W następnym okrążeniu już będzie ok, jak tutaj przerobię trochę luźniej te oczka. Ok, przykładamy marker po jednym oczku prawym i teraz przerabiamy oczka prawe aż do trzeciego markera. Pokażę Wam jeszcze raz, jak wygląda to samo dodawanie na rękaw. I jesteśmy przy trzecim markerze. W drugim okrążeniu z trzeciego schematu przekładamy sobie ten marker i przerabiamy jedno oczko prawe i tutaj będziemy robić dodawanie make one left. Więc wbijamy się od przodu do tyłu i wbijamy się w tylną nitkę. Tutaj ja robię ten trik, że wbijam się tak pod przednią, jak do oczka lewego, przekręcam druty i przerabiam i wychodzi na to samo. I teraz przerabiamy oczkami prawymi, aż nam zostanie jedno oczko do czwartego markera. Jesteśmy jedno oczko przed czwartym markerem i tutaj będziemy przerabiać jedno oczko make one right, czyli jedno oczko nabrane i pochylone w prawą stronę, więc tutaj tą nitkę pomiędzy naszymi drutami podbieramy od tyłu do przodu i prawym drutem wbijamy się tutaj w przednią nitkę. <laughs> Ja te oczka muszę przerobić dużo luźniej, bo mi już ciężko się wbijać. I teraz do końca już mojego okrążenia przerabiam samymi oczkami prawymi. I jestem już na końcu drugiego okrążenia ze schematu, więc przypomnę, że w naszym trzecim schemacie w pierwszym okrążeniu dodawałyśmy osiem oczek, a w drugim okrążeniu dodawałyśmy cztery oczka już tylko na nasze ramiona. Ok, i teraz właściwie to będziemy ten schemat przerabiać no już wiele razy. Tutaj Wam wyświetlam tabelkę, zależy to od naszego rozmiaru. Widzimy się tak naprawdę po wykonanych schematach. W międzyczasie możecie sobie jeszcze wymienić już żyłkę, no bo mamy tutaj żyłkę sześćdziesiąt centymetrów założoną z drutami zwykłymi, normalnie długimi. Tutaj już możemy sobie powoli wymieniać żyłkę na osiemdziesiąt albo nawet sto centymetrów. Ja jeszcze chwilę sobie poprzerabiam na tej i tą żyłkę za chwilę wymienię. Podlinkuję Wam tutaj shortsa, jak to robię. Dobra, to teraz już naprawdę widzimy się na końcu schematów. Możliwe, że przy ostatnim <laughs> schemacie trzecim powiedziałam, że to będzie ostatni schemat w naszym swetrze, ale jest jeszcze schemat czwarty. Schemat czwarty jest nie dla wszystkich rozmiarów, więc zobacz sobie teraz w tabelce, czy Ciebie w ogóle dotyczy, czy są w ogóle <laughs> jakieś liczby w Twoim rozmiarze. I już Wam pokazuję, będziemy w tym schemacie dodawać oczka tylko na rękawy, tylko za nieparzystymi markerami i przed parzystymi ręka-, e, markerami. Czyli tylko na rękaw, by rękaw się poszerzał, a tułów pozostał niezmieniony. Przerabiamy teraz oczkami prawymi do pierwszego markera. Dobra, jestem przy pierwszym markerze i pierwszy marker przekładamy i przerabiamy jedno oczko za markerem, po prostu jako oczko prawe, dlatego że te oczka będziemy dodawać w tym miejscu. I ja teraz na te oczka wcześniej sobie narzuciłam narzuty. Jeżeli chcesz poznać tą metodę, dlaczego te narzuty wcześniej, e, robię w ogóle w okrążeniach, to, e, będzie albo już jest film na kanale o tym, podlinkuję Wam w opisie. Ale teraz, e, udajmy, że tych narzutów nie ma, bo pewnie Ty przerabiasz bez tych, e, wcześniej zrobionych narzutów. W każdym razie jesteśmy jedno oczko po pierwszym markerze i teraz będziemy robić, e, make one left, czyli tak jak zwykle po markerze jedno oczko, e, będziemy dodawać pochylone na lewo. Jak robiło się make one left, wbijało się od góry do dołu, e, nabierając narzut na nasz lewy drut i wbijamy się prawym drutem w tylną nitkę tego nabranego oczka i przerabiamy jako oczko prawe. I to było make one left. E, I teraz będziemy przerabiać aż cały rękaw, całe oczka rękawa, aż zostanie nam jedno oczko przed markerem drugim. Jestem już jedno oczko przed drugim markerem i tutaj będziemy robić make one right, czyli wbijamy się pod nitkę pomiędzy drutami i w przednią nitkę tego narzutu, który mamy na naszym lewym drucie, pod przednią nitkę, tutaj dość trudno się wbić. I teraz przerabiamy, e, oczko na prawo i mamy make one right. Jedno oczko prawe, jesteśmy przy naszym drugim markerze. Teraz aż do trzeciego markera przerabiamy oczkami prawymi i pokażę Wam jeszcze raz przy trzecim, przy czwartym markerze, ale ogólnie to już będzie dokładnie to samo, co tutaj. Jesteśmy przed naszym trzecim markerem i teraz ten trzeci marker sobie przekładamy, przerabiamy jedno oczko prawe i tutaj będziemy przerabiać make one left. Ja tak samo, e, wcześniej sobie w poprzednim okrążeniu nawinęłam narzuty E, jeszcze raz przypominam, że link do filmu znajdziecie w opisie, gdzie tłumaczę to, po co to robię. To jest taka dodatkowa technika, ona nie jest niezbędna, żeby zrobić ten sweter, ale przydatna. Więc tutaj przerabiamy jedno oczko na lewo. Make one left przerabiamy, czyli wbijamy się od przodu do tyłu i tutaj pod tylną nitkę naszym drutem i przerabiamy oczko na prawo. Jak już to mamy, to przerabiamy oczkami prawymi, aż zostanie nam jedno oczko do czwartego markera. I jesteśmy jedno oczko przed czwartym markerem i tutaj będziemy przerabiać make one right, tak by nasze oczka pochylały się w prawą stronę. Więc wbijamy się od tyłu do przodu i wbijamy się też w przednią część naszego narzutu, który był na lewym drucie. Przerabiamy jako oczko prawe, jedno oczko prawe, przekładamy marker i już samymi oczkami prawymi aż do markeru początku i końca okrążenia. Dobra, i mamy już pierwsze okrążenie z czwartego schematu i właściwie ostatnie okrążenie, bo to jest po prostu schemat składający się z jednego okrążenia. I teraz tych okrążeń trzeba przerobić konkretną ilość, którą Wam tutaj wyświetlam w tabelce. Już jedno okrążenie razem przerobiłyśmy, więc przykładowo, jeżeli w tabelce macie liczbę cztery, że trzeba cztery razy powtórzyć taki schemat, no to już jeden macie za sobą, czyli jeszcze trzy. I przypominam, że zaznaczam te schematy na YouTubie takimi znacznikami, by można było je łatwo odszukać, więc możesz przerabiać po prostu razem ze mną te schematy, na YouTubie sobie przesuwać i razem przerabiać. Widzimy się jak zwykle na koniec schematów. Po części piątej tak naprawdę jesteśmy w najszerszej części robótki, w sensie mamy najwięcej oczek na drutach z całego naszego projektu. Teraz będziemy te oczka rozdzielać, rozdzielać na rękawy, rozdzielać na tułów i już będzie dużo przyjemniej przerabiać, przynajmniej moim zdaniem. Was zapraszam do kolejnych części. Tutaj Wam linkuję playlistę, by się nie pogubić. Dziękuję za oglądanie. Przypominam o lajkach i subskrypcjach, by nie pominąć kolejnych treści. I do zobaczenia. Cześć. Pa, pa!